Podobno inwestowanie na rynkach nieruchomości jest bardzo bezpieczne, a podobno fliperzy to są ci, którzy zarabiają najwięcej pieniędzy, dlatego każdy chce flipować. Posłuchaj mnie przez chwilę, bo ja dokładnie mam zupełnie inne zdanie na ten temat. Kilka lat temu podjąłem decyzję, że nie kupuję już żadnej nowej nieruchomości inwestycyjnej. Jedynymi nieruchomościami, jakimi w tej chwili planuję kupić, to są nieruchomości, które będą pełniły albo dla mnie funkcję rekreacyjną, albo użytkową. Natomiast na co dzień wszystkie swoje oszczędności lokuję w tej chwili na rynkach finansowych i dzisiaj Ci powiem, dlaczego według mnie te rynki są zdecydowanie lepsze i bardziej bezpieczniejsze od rynku nieruchomości. Bardzo ważne zastrzeżenie o ryzyku. Pamiętaj, każda forma inwestowania wiąże się z ryzykiem. Nieważne, czy to będzie inwestowanie krótko, długoterminowe, czy średnioterminowe, czy to będą rynki finansowe, czy to będzie rynek nieruchomości. Zawsze każda forma inwestowania wiąże się z ryzykiem, z którego możesz sobie nawet nie zdawać sprawy. Pozwól, że się na początku przedstawię. Dzień dobry, nazywam się Robert Smug. Na co dzień zajmuję się inwestowaniem na rynkach finansowych moją autorską strategią Market Trend Follower. I dzisiaj Ci powiem, dlaczego nie inwestuję właśnie na rynkach nieruchomości, a skupiam się przede wszystkim tylko na rynkach finansowych. Powiem o tym z dwóch stron. Przede wszystkim od strony inwestorów, którzy patrzą na rynek nieruchomości długoterminowo, nie spekulują na tym rynku, kupują mieszkania albo po prostu gdzieś tam inwestują swoje nadwyżki w ten rynek nieruchomości, licząc na jakieś przychody z najmu, czy po prostu ze wzrostu wartości mieszkania. A także powiem Ci o tym, dlaczego nie warto zajmować się inwestowaniem od strony flippingu, czyli takiego szybkiego sprzedawania i kupowania tych nieruchomości po to, żeby na nich szybkie pieniądze zarobić. Zacznijmy od tego, że jak mówiłem, ja mam także nieruchomości, także ja wiem, o czym mówię, to nie jest tak, że sobie teraz jakieś tematy wymyślam z głowy. Także po pierwsze, mam te nieruchomości, wynajmuję i wiem, z czym to się wiąże, a także byłem na szkoleniach u osób, które zajmują się flippingiem, które powiedziały, jak to trzeba robić, żeby zarobić pieniądze. Powiem więcej, jedna z tych osób w tej chwili już wycofała się totalnie albo prawie totalnie z polskiego rynku, bo stwierdziła, że na tym rynku nie da się zarobić jakichś powtarzalnych pieniędzy. Można mieć jakieś strzały, ale na strzałach nikt jeszcze nie zbudował żadnego majątku. No właśnie, zacznijmy od tego. W tej chwili na rynku tych osób, które próbują flipować, czyli kupują i sprzedają jakieś nieruchomości w bardzo szybki sposób, tam się w tej chwili skończyła jakakolwiek powtarzalność. Dlaczego ta powtarzalność się skończyła? Z bardzo prostego powodu. Żeby zarobić na takim flippingu, trzeba kupić nieruchomość poniżej ceny rynkowej, czyli bardzo, bardzo nisko. O, tak mniej więcej. I jak sprzedajemy, to bardzo, bardzo wysoko. Niestety, w tej chwili świadomość wszystkich osób, które próbują kupić albo sprzedać to mieszkanie swoje jest tak wysoka, że bardzo trudno znaleźć taką super okazję inwestycyjną po naprawdę niskich pieniądzach. W związku z tym nie da się takiej powtarzalności tutaj zbudować, bo czasami coś Ci się trafi, tak? Pod warunkiem, że spełnisz kolejne warunki.
Druga bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o rynek finansowy, to tam powtarzalność zbudować jest bardzo, a to bardzo prosto. Dlaczego? Bo wszystkie osoby mają dostęp do tych samych instrumentów finansowych. Jak jest bardzo fajna cena danego instrumentu, tak, to wszyscy mogą go kupić po tej cenie. Oczywiście nie wszyscy wiedzą, że ten instrument można kupić, bo to już wynika z czegoś zupełnie innego, ze strategii, która nam będzie mówiła, kiedy, który instrument jest super, super dobry do kupna. I teraz tak, żeby nawet kupić tą nieruchomość, którą znajdziesz poniżej ceny rynkowej, to bardzo często musisz stosować różnego rodzaju sztuczki, tak? Czyli musisz oszukiwać, kłamać, naciągać, opowiadać niestworzone historie, te opowieści, że kupujemy mieszkania tutaj dla pary, tutaj, bo która chce się wprowadzić, tak, od starej babci, która właśnie próbuje sprzedać. No każdy już to zna, to wszystko uczą na tych szkoleniach. Według mnie jest to bardzo nieuczciwe. Jak ja się o tym dowiedziałem, że ja mam tak kupić mieszkanie, żeby je sprzedać zyskiem, to ja muszę oszukiwać, to powiedziałem sobie, nie, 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 nie. Ja chcę zarabiać, ale w sposób uczciwy i taki, z którym będę się czuł bardzo dobrze. Na rynkach finansowych nie ma z tym problemu. Zarabianie pieniędzy na rynkach finansowych jest według mnie jedną z najuczciwszych i z najlepszych form zarabiania pieniędzy. Wszystko zależy od nas. Wszyscy mają dostęp do tych samych okazji, wszyscy mogą z tych samych okazji skorzystać. Na rynku nieruchomości? No właśnie, kto pierwszy, ten lepszy, a bardzo często ten, kto bardziej cwany, ten wygrywa. Druga bardzo ważna rzecz, jeżeli chcesz zajmować się flippingiem, musisz mieć dużo kasy. Nie jest tak, jak opowiadałem na tych szkoleniach, że wystarczy 5%, 10%. Pójdziesz, weźmiesz sobie kredyt, resztę sobie tutaj to skredytujesz. W tej chwili, jak jest nawet jakaś okazja, to już lecą inwestorzy z torbami pieniędzy. Tak? Jak ty nie masz kapitału, to ty nic nie kupisz. Ba, powiem ci więcej. Prawdopodobnie jak już nawet znajdziesz takie mieszkanie, które wydaje ci się okazją, to ktoś przed chwilą je kupił i to był flipper, któremu nawet się nie chce robić tutaj remontu, tylko on ci sprzeda to mieszkanie z zyskiem, a ty dopiero po tym, jak dostaniesz ten kredyt, kupisz to mieszkanie od niego i będziesz musiał jeszcze kupę kasy wydać na remonty, na innego rodzaju rzeczy. Właśnie, czy to jest ten flipping jest taką bardzo opłacalną inwestycją, czy bardzo opłacalną formą działalności? Znowu totalnie nie. To wcale nie jest jakoś specjalnie opłacalne i bardzo często, ale o tym też nikt nie mówi, potwierdzają to sami szkoleniowcy, którzy mają jakieś takie super projekty, którymi się chwalą, natomiast jak zajrzy się do tych KRS-ów tych projektów, czyli tutaj sprawozdań finansowych, bo bardzo często pod takie projekty powołuje się oddzielne spółki, jakie te spółki mają po zamknięciu projektu wyniki? Bardzo często są to ujemne wyniki. To wszystko fajnie wygląda we filmach, tak? Super mieszkanie tutaj, albo super inwestycja, super dom, super kamienica kupiona, na której zarobiło się wiele pieniędzy. Tak przynajmniej jest we filmach. Natomiast w realu się okazuje, że jak się spojrzy na sprawozdanie finansowe tej firmy, no to niestety, ale jest strata, ale oni już się tym nie chwalą, pokazują tylko te piękne rzeczy, nie mówią o samym zysku, a te zyski, o których mówią, są czysto teoretyczne. W przypadku inwestowania jest totalnie inaczej. Ja od kilku lat już pokazuję swoje wyniki, te wyniki są totalnie zweryfikowane, każdy może je zobaczyć. Tutaj pod filmem także znajdziesz link do tych wyników, możesz sobie kliknąć, zobaczyć. Ja nic tutaj nie ukrywam, tak? Ja dokładnie, każdy widzi, ile zarabiam. Ostatnia moja stopa zwrotu na takim prowadzonym publicznie rachunku 163% w 15 miesięcy. Pokażcie mi drugiego takiego tutaj szkoleniowca z branży flipowania, który by takimi wynikami się pochwalił, które byłyby jeszcze zweryfikowane, no ale nie musicie tutaj go nawet prosić. Zajrzyjcie do jakiegoś jego projektu, super projektu tutaj nieruchomościowego i zobaczcie, jaki ten projekt na końcu miał wynik po zamknięciu jego. Tam bardzo często są ujemne kwoty. No i ostatnia taka bardzo ważna rzecz, o której nikt nie mówi, jak już sobie kupisz nawet tą nieruchomość, to tak, musisz zrobić remont, no a remonty to oznaczają ludzi. Ekipy remontowe, tak, te wszystkie tutaj problemy z tym, tak, musisz gdzieś te pokupić rzeczy, tak, jeżeli się na tym nie znasz, ty nie wiesz, czy ten fachowiec, który tutaj próbuje ci ten remont zrobić albo opowiada ci, jak ten remont będzie wyglądał, czy on faktycznie ten remont zrobi tak, jak należy, tak. Bardzo często ci tutaj wykonawcy dają dyla, tak, musisz ich szukać gdzieś tam po mieście, kupisz jakieś narzędzia, kupisz jakiś towar, przychodzisz, ani narzędzi, ani towaru, ani wykonawcy. Ryzyko według mnie jest bardzo, a to bardzo duże. W przypadku inwestowania na rynkach finansowych tego ryzyka nie ma. Wiesz, co kupujesz, wiesz, co masz, jak na drugi dzień odpierasz, tutaj odpalasz swoją platformę inwestycyjną, dokładnie to samo masz, nie ucieknie ci to nigdzie, nikt ci tego nie zabierze. I to tyle, jeżeli chodzi o sam flipping. A teraz powiem Ci, dlaczego także nie inwestuję długoterminowo w nieruchomości. Dlaczego w tej chwili już nie kupuję żadnych nieruchomości, żeby mieć z nich przychód na przykład z najmu. Uważam, że to też jest mało, bardzo mało tutaj opłacalne w dzisiejszych czasach. Ok, zatem masz jakąś nadwyżkę finansową i myślisz teraz, czy ją nie ulokować na przykład w jakieś kolejne mieszkania albo w pierwsze mieszkanie. No to teraz mnie dokładnie posłuchaj. W ogóle, żeby zarabiać na inwestowaniu, trzeba mieć odpowiednią wiedzę. Tak? Czy ty inwestujesz na rynku nieruchomości, czy na rynkach finansowych, nie wierz w to, że się da bez wiedzy i jakiegoś tutaj planu, strategii zarobić na tych rynkach. Na żadnym się nie da. Dlatego ja tą strategię mam i dlatego w tej chwili nie lokuję żadnych pieniędzy na rynkach tutaj nieruchomości, chociaż wiem, jak to jest, bo na nich po prostu zarabia się dużo, dużo mniej. A właśnie, ile tak można zarobić? Czy ktoś Ci kiedyś powiedział, ile możesz zarobić na tej nieruchomości? No pewnie Ci tam opowiadają różnego rodzaju rzeczy. Według mnie taka średnia stopa zwrotu w tej chwili z najmu to jest brutto około 7%. To jest taki maks, który też tam pewnie możesz zarobić. Netto to będzie coś poniżej pewnie 6%. No i teraz tak, czy 6% to jest dużo? No to nie jest dużo. W tej chwili masz lokaty, które są oprocentowane na 6%. Nie mówię już o jakichś funduszach inwestycyjnych, które dają zdecydowanie większe stopy zwrotu w ostatnim czasie. Ja oczywiście nie inwestuję przez fundusze, ja sam inwestuję swoje środki, bo oczekuję tutaj zdecydowanie wyższej stopy zwrotu niż nawet to, co oferuje tutaj jakikolwiek fundusz inwestycyjny, czy jakaś forma pasywnego inwestowania. No ale ty załóżmy nie masz takiej wiedzy. I teraz tak, ty sobie te zakładasz, że będziesz miał te 7%, ba, niektórzy mówią, że można mieć po 9, tak? No i pewnie można mieć po 9, ale żeby mieć z najmu 9%, to co ty musisz takiego zrobić? No to musisz zacząć znowu oszukiwać troszeczkę, tak? Bo musisz kupić mieszkanie, podzielić na dwupokojowe, trzypokojowe mieszkanie na 9 pokoi. No i teraz masz tutaj pełno tych lokatorów, pamiętaj, lokatorzy. Może będziesz miał wyższą stopę zwrotu z takiego mieszkania, gdzie jest tam 9 upakowanych na powierzchni, gdzie powinno mieszkać 4, ale ty tak naprawdę nie wiesz, że ty łamiesz prawo, tak? Bo żaden tutaj, żadna spółdzielnia, żadna pewnie wspólnota mieszkaniowa, pewnie tysiące przepisów mówią o tym, że nie można tak robić w razie pożaru, w razie jakiegoś, nie wiem, tutaj nieszczęśliwego wypadku, ty będziesz za to odpowiadał, tak? Chociaż gdzieś tam ci tam naopowiadają, że to nieprawda, że to jest bardzo bezpieczne. Wszystko jest do czasu. Dopóki wszystko jest ok, to jest ok. Jak się coś złego stanie, to pamiętaj, prokurator, jakiś wyrok albo inne rzeczy, o czym ci też żaden szkoleniowiec nie powie. Na rynkach finansowych zupełnie totalnie inna sytuacja. Inwestuję u brokera, który jest całkowicie regulowany, jest to całkowicie legalne, bezpieczne, nie łamie żadnych przepisów. No chyba że mamy jakiś tutaj pseudoinwestorów, którzy korzystają z jakichś poufnych informacji, ale to jest taka bardzo mała grupa osób i bardzo często oni bardzo źle kończą. Kończy się to też jakimiś prokuratorskimi tutaj zarzutami, na końcu jakimiś wyrokami sądowymi. Generalnie inwestowanie na rynkach finansowych jest mega legalne i można bardzo wysokie stopy zwrotu osiągać w bardzo legalny sposób. I płacimy za nie bardzo proste podatki. Natomiast co tutaj się dzieje na rynku nieruchomości? Jest taki podatek, który się to już szykuje. To jest kwestia czasu, kiedy go wprowadzą. To jest tak zwany podatek katastralny, katastroficzny, jak to niektórzy mówią. Taki podatek w Polsce także zostanie wprowadzony. Średnio on na zachodzie Europy wynosi około 2%, czyli co roku od wartości tego Twojego mieszkania czy tych mieszkań będziesz musiał płacić 2%. Jeżeli sobie jeszcze spojrzymy, kto w Polsce rządzi i też jeżeli tutaj się na to spojrzy, że właścicielami często mieszkań są osoby, które są bardzo tutaj majętne albo są majętne ponadprzeciętnie w stosunku do większości społeczeństwa, to prędzej czy później ten podatek zostanie wprowadzony, bo tak jest na całym zachodzie Europy, tak jest w Stanach Zjednoczonych. Każde państwo potrzebuje pieniędzy, a od najbogatszych, ponieważ ich jest mniejszość, te pieniądze najłatwiej tutaj ściągnąć. W przypadku inwestowania na rynkach finansowych tam jest jedna stawka podatku, którą płacimy raz do roku i nie musimy się tym przejmować. Nawet się teraz mówi, że te podatki mają być obniżone, także to może się okazać jeszcze, a to jeszcze bardziej opłacalne. Ok, drugi taki powód, dlaczego też ludzie inwestują, to jest wzrost wartości mieszkań. Tak, ostatnie lata ceny mieszkań mocno rosły. Ale trzeba pamiętać, tak jak na rynkach finansowych, tak samo na rynku nieruchomości trendy nie będą trwały w kółko. Pierwszy raport, który ostatnio tutaj się pokazał, NBP, za drugi kwartał tego roku co do rynku nieruchomości wskazuje, że ceny nieruchomości w Polsce zaczęły spadać i ten trend będzie kontynuowany. No i właśnie, i teraz ta tutaj przewaga tego rynku, że oprócz bardzo niskiej stopy z najmu, tutaj ludzie sobie to rekompensowali wzrostem, wysokim wartości mieszkania, w tej chwili to się zmieni, tak? Także prawdopodobnie te osoby, które ostatnio kupiły mieszkanie, ta wartość tych mieszkań już nie urośnie, tak? Dlatego ja sobie też dałem spokój z inwestowaniem na tym rynku, bo stwierdziłem, że to jest gra nie warta świeczki. Ja te same pieniądze wolę ulokować na rynkach finansowych i mieć zupełnie inną stopę zwrotu, kilkukrotnie wyższą. Ale jeszcze raz powtórzę, ja mam strategię, która działa, ja jestem inny niż większość inwestorów na rynkach finansowych. Ja oczekuję wysokich, ponadprzeciętnych stóp zwrotu i wiem, jak takie stopy osiągać. Stąd dla mnie rynek nieruchomości jest czymś po prostu mało atrakcyjnym. Powiem więcej, nie teraz sobie pomyślisz, ok, ale nie mam twojej wiedzy i nie wiem, w jaki sposób takie stopy zwrotu uzyskiwać. Możesz się tego nauczyć. Pod filmem masz taki link, gdzie sobie klikniesz i tam się dowiesz, w jaki sposób to zrobić. Także mam dla Ciebie taką niespodziankę, z której możesz skorzystać. Ok, no dobra, wynająłeś tą nieruchomość i teraz co dalej? No właśnie, tutaj zaczynają się problemy. Ja jak wynajmuję nieruchomości od kilku lat, to takie trzy najważniejsze moje problemy, z jakimi się do tej pory spotkałem. Przestają niektórzy płacić, nie? Albo płacą nie w terminie. No właśnie, i teraz tak. Kupujesz taką nieruchomość, na którą wydajesz kupę pieniędzy, może nawet jeszcze bierzesz ją w kredycie, no i masz gościa, który ci nie chce płacić, tak? Bo rodzinę, która ci nie chce płacić. No i co dalej? No i niestety tracisz tą nieruchomość tak naprawdę na wiele lat. Może się zdarzyć, że kilka lat jakichś spraw sądowych przed tobą, tak? I teraz tak, to co miało być bardzo bezpieczne, staje się bardzo niebezpieczne. W przypadku na przykład inwestowania na rynku nieruchomości, jak mam aktywo, ja mam instrument, który mnie nie interesuje, to po prostu się go pozbywam z portfela i problem się kończy, tak? Okej, nie podoba mi się, tak w cudzysłowie, szukam jakiegoś innego instrumentu, kupuję i znowu jestem jego właścicielem. Na rynku nieruchomości spróbuj tak szybko sprzedać mieszkanie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie mamy bardzo wysokie stopy procentowe. No trochę spadły, ale inflacja znowu idzie w górę, także może się okazać, że ten spadek troszeczkę to jest tylko i wyłącznie na chwilę i te stopy procentowe zatrzymają się na tym poziomie bardzo jeszcze, a to bardzo długo. Spróbuj sprzedać po dobrej cenie mieszkanie w tej chwili w Polsce. Potrzebujesz na to bardzo, a to bardzo dużo czasu. Jeżeli chodzi o rynki finansowe, no to jak Ci mówiłem, nie chcę, sprzedaję. Bardzo płynny, bardzo dużo okazji, bardzo łatwo te okazje też wyszukiwać, jak wiesz, jak to robić. Stąd ja jeszcze raz powtarzam, zdecydowanie wolę rynki finansowe niż rynki tutaj nieruchomości. Kolejny problem, z którym ja się spotkałem, to są ci najemcy.
Nienawidzę tego, tak? Nienawidzę tego. Brudzą, nie sprzątają, tak? I mają generalnie w dupie Twoją tutaj nieruchomość, tak? Okej, ja się zgodzę, tak jak znowu, jak masz wiele mieszkań, masz firmę, która Ci zarządza, tak? Masz pracowników, którzy egzekwują to wszystko, to nie musisz się tym przejmować. Ale Ty jako taki prawdopodobnie mały inwestor, no to ile tych mieszkań może mieć? 2, 3, tak? I teraz wystarczy, że trafisz na takich 2, 3 najemców, którzy Ci zrobią syf w mieszkaniu, no to właśnie tak to wygląda. Znam wiele osób, które się bardzo, bardzo na to wkurzają. Zresztą ja się też tak wkurzałem i cały czas się wkurzam i mam tego dosyć. W związku z tym z jednej nieruchomości w tej chwili postanowiłem, że jej nie będę wynajmował. Wolę ją wykorzystywać w inny sposób niż ją wynajmować i patrzeć na ten syf. No i trzeci taki problem to jest hałasowanie tych ludzi, tak, z którym także możesz się spotkać. Też miałem raz taką sytuację, dzwoni tutaj mi sąsiad, że no, jeden z moich nowych najemców zrobił sobie imprezę, bo on nie wiedział, tak? <laughs> Ja zajęty czymś innym, totalnie musiałem tutaj sprawę wyjaśniać, przepraszać. Z moimi aktywami na rynkach finansowych nie ma tego problemu, tak? Żadne nie robi imprezy, żadne nie hałasuje. Co najwyżej ja czasami hałasuję albo ze szczęścia, że tyle zarobiłem, albo ze smutku, że miałem zarobić, a straciłem. Ale to jest normalna rzecz, tak? Nie każda transakcja kończy się zyskiem, natomiast te, które kończą się zyskami, kończą się zdecydowanie lepszymi zyskami niż inwestowanie na rynku nieruchomości. I ostatnia taka bardzo ważna rzecz, tak? Jeżeli teraz myślisz, tak, że ci wszyscy opowiadacze o tym, że ceny nieruchomości będą szły w nieskończoność w górę, to muszę Cię bardzo zmartwić. Tak jak mówiłem przed chwileczką, w tej chwili w Polsce te ceny nieruchomości zaczęły spadać. Nikt nie wie, czy to jest trwały trend, czy to jest po prostu chwilowy spadek, ale też musisz jednej rzeczy bardzo ważnej wiedzieć. Jak ceny nieruchomości zaczynają spadać, bo na przykład będziemy mieli jakąś formę recesji w Polsce czy na świecie, ale nawet nie musi być recesji, po prostu może być zerowy wzrost gospodarczy przez kilka kolejnych lat. W związku z tym siła nabywcza osób, tak, które gdzieś tam wynajmują, tak, albo chcą kupować, ale nie stać ich na to, będzie taka, że nikt nie będzie tych cen nieruchomości podnosił, bo będzie mało chętnych na te mieszkania. No to ceny tych nieruchomości potrafią także tak jak długo rosnąć, tak także bardzo długo spadać. My w tej chwili jesteśmy po bardzo solidnych wzrostach, które trwały kilka dobrych lat. No i może się zdarzyć, że jak przez ostatnie 10 lat ceny nieruchomości rosły, to przez najbliższe 10 lat ceny nieruchomości będą spadały. Oczywiście one nie spadną do tych poziomów sprzed 10 lat. Może się tak zdarzyć, że przez najbliższe 5-10 lat ceny nieruchomości będą na jednym tutaj poziomie. I ten tutaj w tej chwili taki atut. Dlaczego większość osób kupowała te nieruchomości? Ponieważ zyskiwały na wartości, przestanie mieć miejsce, jak dodamy do tego tę niską stopę zwrotu z najmu i ten podatek katastralny, który ma być wprowadzony, to się okaże, że stopa zwrotu będzie niższa niż to, o czym mówiłem na początku, tak? Czyli na przykład z jakiejś lokaty, w której w tej chwili można te pieniądze ulokować. Czyli podsumowując, ja zdecydowanie wybieram rynki finansowe. Nie mówię, że rynki nieruchomości są czymś złym. Jeżeli kupujemy nieruchomość, która ma pełnić dla nas jakąś formę tutaj, czy to rekreacyjną, tak, czy ma pełnić jakąś formę tutaj użytkową, to jak najbardziej warto mieć taką nieruchomość na własność. Natomiast ja nie inwestuję w tej chwili na tych rynkach, bo uważam, że jest to mało opłacalne, wiąże się z wieloma ryzykami. Te stopy zwrotu, które ja mam z rynków finansowych, są zdecydowanie większe, ale ja wiem, jak to robić. A jeżeli Ty byś chciał się dowiedzieć, to mam dla Ciebie tą niespodziankę. Zerknij pod tutaj ten film, masz tam kilka linków, kliknij, zobacz, w jaki sposób ja inwestuję, możesz się także tego ode mnie nauczyć. Także dziękuję bardzo, mam nadzieję, że Cię przekonałem. Jak Cię nie przekonałem, to trudno, napisz mi pod filmem, co Ty myślisz, co myślisz o tych moich wszystkich przekonaniach i zastanów się, czy warto na tym rynku nieruchomości faktycznie tyle pieniędzy pchać, jeżeli dopiero zaczynasz, bo jak zablokujesz sobie ten cały kapitał, to później już nie będziesz miał na inne rzeczy. Pozdrawiam, Robert.